Witam, witam na szybkim update'cie. No patrzcie, co się dzieje. Jest tutaj falka spadkowa. Musimy znaleźć jej koniec, bo to jest fala C, korekty A, B, C i będziemy szli znów na trzeci impuls jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Typowy Eliocik. Patrzcie, to była taka mikro, mikrofaleczka, mikroimpulsik zakończony dwiema szpileczkami. Coś tam, coś tam. A, i tak się zastanawiam, czy, czy to jest kopią tego, co było wyżej. A, no kurde, nie za bardzo. Wiecie co? Nie wiem. Kurde, nie wiem. Dobra, olejmy ten pierwszy. <laughs> Impuls zakończony taką strukturą. Tutaj to jest, czyli jesteśmy cały czas w dwójce. Jeden, w co ja mówię? Dwa, trzy, to jest trzy, w trójce. W drugim impulsie jesteśmy, ale on nie zakończył się jeszcze. Te podejścia to są fatamorgany, nie ma tutaj tej struktury kończącej. Wprawdzie tu się dobrze zapowiadało, ale brakuje jeszcze trzeciego zepchnięcia. Eee, No chyba że zrobią stąd, zepchną, ok. Czyli to będzie drugi impuls, podejście, znaczy korekta głębsza na jedynkę, Elliott, tak? jeden, dwa, trzy, to będzie cztery i stąd jeszcze wrzucimy eski na pięć, na trzeci impuls kończący. Również o tej samej strukturze, takich tutaj trzech pinków, jeden pinek, drugi i trzeci. Tu jest jeden, dwa, brakuje trzy i gdzieś tam będzie jeden, dwa, trzy i zakończy się nam trójka. Znaczy zakończy się nam C. A, B, C, czyli gdzieś tutaj między tym, gdzieś tu w tych pinach będzie. Przed pinami albo na równi, albo pod nimi. No gdzieś ta trójka się musi tu skończyć. No nie wyobrażam sobie, że tu zejdą. To był hardcore. Dobra, taki szybki update, ale to na dwoje babka wróżyła, można wróżyć, wiecie? Eee... Nie, tak, myślę, że ta wersja, co teraz maluję, jest ok. To jest ok. Tu zrobią pina, wywalą głębszą korektę, oprą się o jedynkę i trzecia fala, jak długa, nie wiem, gdzieś tam ją albo będą ją wydłużać, albo wcale nie. A raczej tak, a raczej tak, czyli głębsze jeszcze spadki. No. Szybki update na G C Q. Oczywiście im więcej tu wymalują struktury, tym więcej można lepiej prorokować na Forexach. No to hej.